Janusz przysłał mi odkówkę, abym wykonał głownię szabli. Praca była ciężka, zużyłem najlepsze materiały. Podejrzewając, czym mnie uraczył, podtrawiłem część głowni. Prawdziwa stal damasceńska, czyli damast krystaliczny. Damast, który powstaje już w procesie wytopu, nie skuwania. Pod nazwą damastu kryje się kilka procesów technologicznych, które po dziś dzień okryte są tajemnicą yy, dostępną nielicznym. Sam zajmując się wiele lat białą bronią, znam garstkę ludzi posiadających tą wiedzę. Janusz, Aleksander, Zbyszek, Remek, Mirek to mistrzowie tej trudnej sztuki, która zaniknęła na setki lat. Dzięki ich uporowi w odtworzeniu technologii i mistrzowskiemu władaniu obróbką stali będziemy się cieszyć pięknem i wspaniałymi właściwościami tak wykonanych ostrzy. Ostrzy, z którymi prawdopodobnie jako pierwsi spotkali się krzyżowcy, podbijając Syrię pod koniec jedenastego wieku. Po Europie zaczęły krążyć legendy o szablach tak wytrzymałych, że szczerbiły one miecze i tak ostrych, że były w stanie powalić przeciwnika jednym cięciem. Legendy to piękna rzecz, ale trzymając ją w ręku przechodzi mnie dreszcz historii.